Ja gram zwykły mecz casualowy, a Zakrzak musi mnie odnaleźć. Im szybciej to zrobi, tym więcej fałdolców będzie mógł wygrać. Teraz widzicie warunki odejmowania fałdolców. Między innymi jedna minuta to dwa i pół tysiąca fałdolców mniej. Jedno zadane mi pytanie, w którym mogę również raz skłamać, to również dwa i pół tysiąca fałdolców mniej. Kiedy ja zrobię jakiegoś fraga, odejmuję z jego puli pięć tysięcy fałdolców i finalnie, kiedy zostanie dziesięć osób w meczu, a Zakrzak nie podejmie decyzji, odejmujemy mu pięćdziesiąt procent. Na samym wstępie muszę się zastanowić, gdzie lecieć, ponieważ mega lubię lecieć na zimowe miejscówki, a dzisiaj muszę robić wszystko na odwrót, żeby Zakrzakowi nie udało się odgadnąć, którym skinem jestem ja. Co ciekawe, w puli jest sto tysięcy fałdolców, więc muszę się mocno postarać. Wylatujemy z busa i wydaje mi się, że dobrym miejscem będzie to jezioro na dole, ponieważ nigdy tam nie latam i nawet jak Zakrzak na mnie przerzuci, no to w życiu nie będzie wiedział, że to jestem ja.
A więc widzowie, ja już wyskoczyłem z busa i pierwszym zadaniem, które muszę zrobić w tym filmie, jest to połamanie nóg, takie przysłowiowe. Więc dlatego lecę sobie na tą górkę przede mną i je złamię. Chociaż no tego nie chcę robić, ale muszę, nie mam wyjścia. Więc bierzemy skok, Adam Małysz, sto dwa metry, proszę państwa, pyk! No i wylądował. A raczej tak nie do końca, bez telemarku. Klikamy sobie obserwuj i oczywiście muszę teraz znaleźć Rafę.
Weźmiemy sobie wędkę na sam początek, bo wędka nam się przyda do pewnej rzeczy. Zabieramy bandaże, otwieramy skrzynię i dajcie mi coś do strzelania w razie czego, bo ja oczywiście muszę też łapać fragi. To jest dobre. To jest bardzo dobry start. Co prawda, żeby się znaleźć, musieliśmy zagrać na Ameryce, więc będę miał lekkie lagi. To jest takie moje utrudnienie. Teraz podstawowe, co musimy zrobić, to ja chcę nałowić ryby. W sensie mieć tak z trzy ryby, bo ja nigdy... Oho, nigdy ryb nie noszę. Mam nadzieję, że to bot, którego sobie wyeliminujemy. I już Zakrzak ma bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba. Zakrzak już ma pierwsze minusy.
Jeżeli chodzi o skina, yy, no wątpię, że to będzie Rafa, w sensie świąteczny Jonesy awczący. No on nie może sobie pozwolić na awczenie, więc mamy pierwszego gościa wykluczonego. To mi się podoba, to na pewno nie jest on. Lecimy dalej. Ag... Okej, czekajcie, agentka. Ale z tego co widzę, ten gościu gra na padzie, więc to też nie będzie Rafa. Lecimy dalej. W sumie co on może mieć za skina?
Zielone rybki, dajcie mi zielone rybki. Ktoś mnie obserwuje, mam nadzieję, że to nie Zakrzak. Dawaj ryby, dawaj ryby. Nie chcę tego, dawaj rybę, dawaj ryby, da, dawaj rybę, dawaj rybę. Tak będę kucał, nie będę chodził dookoła. O, niebieska rybka, mega fajnie. Ej, nie wiem, czy to ten ziomek mnie obserwuje, co ja go wyeliminowałem, czy o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że to nie Zakrzak. Także jeszcze parę rybek i lecimy dalej.
Nie wiem, co on może mieć za skina. To jest maniaczka. Na pewno Rafa w swojej szafce go posiada. W sumie nie wiem, jakiego skina on nie posiada. Powiem wam tak. Yy, wiem bardzo dobrze mniej więcej, jak Rafa porusza się w meczu, bo gramy już bardzo długo i znam jego movement na pamięć. W sensie dużo razy dostawałem głowę ze snajperki, oglądałem, prawda, jak on gra, więc yy, yy, no, no znam, po prostu znam. Wydaje mi się, że nie powinienem mieć problemu z rozpoznaniem, chociaż kiedyś był podobny odcinek i, i nie rozpoznałem. Ej, mamy tu jakiegoś ziomka.
Jak on się dziwnie rusza. Ej, co to? Wy to widzieliście? On się wygiął jakoś do tyłu. Farma, Rafa by nie leciał na farmę. Nie ma opcji. Takiego skina by nie ubierał. Wątpię. Patrzymy, co my tutaj mamy dalej.
Moim celem oczywiście jest wygrać grę, bo jeśli wygram grę, no to skasuję Zakrzakowi dwadzieścia pięć procent z puli. Więc nawet gdy odgadnie, dwadzieścia pięć procent z jego portfela poleci do mnie. Ja może się gdzieś tutaj na uboczu będę trzymać. Może zejdźmy na ten dom na dole?
A dalej jest ta ze Stranger Things. Czy on miał tego skina? Czy on go kupił? Czekajcie, chwilę zatrzymam się na tej panience tutaj. Edycja, szybka reedycja. Bomba spo... Okej. Ej, to... Hmm. No powiem wam, że ten ziomek mógłby być Rafą, nie? Ale wydaje mi się, że on nie ma tego skina. Wydaje mi się, chociaż rusza się podobnie do Rafy, nie? Ten chłop. Ej, ja bym go sobie zostawił do przykukania na później. Powiem wam szczerze, ma pięć kili ten ziomek. To jest jakiś szalony napoceniec.
Otwórzmy sobie tutaj skrzynkę. Ej, bałwan. Biorę bałwana, biorę bałwana, to może być dobre, bo on nie będzie wtedy widział mojego skina. dwieście I Q, widzowie, nie będzie widział mojego skina. O to chodzi.
O, mamy Johna Wicka. Poczekajcie, jeden kill. Okej. O, tutaj zobaczył, że ja obserwuję i tak nagle dziwnie zaczął się poruszać. Kuca przy podnoszeniu rzeczy. Widzowie, chcę zobaczyć, jak ten gościu otwiera skrzynkę. Rafa zawsze, gdy otwiera skrzynkę, to kuca. To jest taka rzecz, którą ja o nim wiem i jestem w stanie go za to rozpoznać, więc chwilę pooglądajmy i będzie bitka.
Otwórzmy sobie może tutaj tą skrzyneczkę. O, dziękuję. Otwieramy. Kulki, tylko kulki nam się nie przydadzą, ponieważ tu będzie fioletowy harpunik. W sensie ten taki nowy przyssak. A nie, stary przyssak, biorę go. Dozbierajmy oczywiście metalu, dozbierajmy sobie wszystkiego, bo moim celem jest oczywiście wygrać tą gierkę.
O, no to tak mo, mo, no to może być on. dwadzieścia trzy, trafił. Teraz mniej. Ej, to w sumie może być Rafa, nie? Tak podobnie się rusza. O, ej, rusza się bardzo podobnie. Oglądamy, oglądamy tego Johna Wicka na razie. trzydzieści dwie osoby tylko do końca meczu zostały. Halo! Budu... Ej, ładnie się buduje. Okej, szybkie całkiem edycje, dynamiczne. Ładny boksik. No nie wiem, ale... Hmm. Oj, tutaj dostał spama. Ale to mógłby być... Rafa... Zginął. I pytanie, czy to był on? No mam nadzieję, że to nie był on. Ej, wygląda na to, że to nie był on, więc do, dobrze, że zginął, widzowie. Do, dobrze, że zginął. Mamy tutaj jednego mniej yy, podejrzanego.
Tam jest jakaś chata i ja sobie na tą chatę przelecę. Co ciekawe, tutaj ktoś był. Ej, nie wiem, yy, cykam się trochę tego miejsca. Ej, gdzie ten ziomek? Mam nadzieję, że on mi tu nie wyskoczy za chwilę gdzieś. Ja potrzebuję ciebie, byku, chodź tu.
I wygląda na to, że odpadł ziomek, którego mógłbym naprawdę obstawiać, bo Rafa mniej więcej gra tak jak ten chłop. No raczej nie jak ten, nie? <laughs> Raczej nie jak ten. E, miałem na myśli...
Co on robi? To, co to jest? Cyborg jakiś? Człowieku, to on się rusza? Dziwnie. To nie jest człowiek, to jest robot. To jest, widzowie, Fortnite'owy bot. Jestem pewien, mógłbym postawić wszystkie pieniądze, że to jest Fortnite'owy bot, nie, nie człowiek. Mamy dalej piłkarza. Mm, ee, Okej. Widzowie, powiem tak. To są jakieś androidy, nie? To, to nie są prawdziwi ludzie. No to, to, to nie są prawdziwi ludzie, nie ma bata. Patrzymy dalej.
Ej, nie wiem, co ten ziomek tam robi na tej chacie, ale dobrze by było, żeby wyszedł. Byku, wychodź! On będzie musiał iść w moją stronę, a to jest dodatkowy frag dla mnie. A czy ustawienia broni w ekwipunku, to one idą po kolei? Bo jeśli tak, to Zakrzak będzie wiedział, który to ja. Więc może zróbmy tak.
Jakiś dinozaur z grapplerem. W ogóle też muszę patrzeć na loot. Rafa raczej nie gra tą taktyczną pompą. Tego S M G też u niego często nie widziałem. Podejrzewam, że on będzie grał wolną pompą. Na pewno będzie chciał mieć snajperkę, chyba że podejdzie do tematu sprytnie i specjalnie nie weźmie A W P, bo ja wiem, że on ją lubi, więc może specjalnie jej nie zabierze. No, może tak być. To nie jest Rafa. Nie, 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 nie ma... Chociaż, czekajcie, poglądajmy chwilę. Jest bitka, dobra? O nie, on by tak... <laughs> No nie, no on by tak nie zrobił. Wierzę, żeby tak nie zrobił. Patrzymy dalej. T N T-na, wolna pompa, Scarito. Na tej pani bym się chwilkę zatrzymał. Chociaż wydaje mi się, że Rafa nie ma takiego movementu. W sensie nie kuca tak dużo, nie... Jak to się mówi? Nie slajduje się. Nie wiem, jak to się po polsku nazywa. No nie slajduje się na tym kucaniu jakby.
Ja tak szczerze myślałem, że jak będę chodził gdzieś po uboczach, no to będę miał w miarę luz. Okazuje się, że goście są nawet na tych małych lokacjach i tu były jakieś build fighty, więc może ominimy sobie to. Moim celem jest oczywiście zrobić tak, żeby było dziesięć osób, a Zakrzak jeszcze nie odgadł.
Myślę, że to raczej nie był on, a tu ma... Ej, aura ze snajperko. Oho, ale dobra, Rafa nie ma takiego samochodu. Panie i panowie, on nie ma, on ma Rocket League'owy. Więc to również nie jest on. Ej, jak, ile ja tutaj muszę rzeczy wiedzieć, nie? Żeby, żeby zgadnąć, gdzie on jest. O, i mamy naszego ulubieńca. Yy, tak, to na pewno... A jak to jest Rafa? I on zagrał to na dwieście I Q.
Ej, panie Zakrzaku, czy masz już jakieś yy, ślady, jakieś tutaj, czy już tak coś masz, jakieś podejrzenia?
Powiem tak, oglądałem jednego gościa i w głowie... Ale zerwał. W głowie miałem, że to jesteś ty, ale on zginął. I okazało się, że to nie ty, więc... Yy, no... Mój trop zniknął. I teraz jakiś napoceniec właśnie kogoś pokonał. Mocny napoceniec.
No, to lepiej go oglądaj, stary, bo to jestem ja.
W sumie czekaj. Ja mam pewne podejrzenia. Ale mam podejrzenia teraz. Dobra, zostawię dla siebie to coś, yy, w sensie powiem widzom, a nie tobie, nie? Żebyś tutaj Nie wiedział.
Jednak musiałem zmienić tą broń, żeby ona była tak samo jak wcześniej. Zabierzmy sobie tutaj flop... Aha, akurat te flopery się nie da, nie? Tu będą ludzie naokoło mnie, bo ja to widziałem, że oni tu gdzieś są. Niebieski skar, no raczej nie chcę go. Mamy tutaj kolejną skrzynię. I ciekaw jestem, ile tych skrzynek jest zakopanych w sumie. Weźmy może małe potki, bo nie mamy nic do leczenia.
Słuchajcie, mam teorię, że Rafa udaje bota. Mam teorię, że on bota udaje. W sensie, serio, teraz mnie olśniło, on prawdopodobnie udaje bota. To może być nawet on. Snajperka, snajperka, Matsów ma. Ej, on może bota udawać. Chyba. Ale to jest ciężkie. Jasny, on będzie bota udawał. Zobaczycie, że on będzie bo... A tutaj co się dzieje? Co tu się dzieje? Co? Co? Co tu się dzieje, kolego? Kolego! Kolego! Co ty robisz? A W P dostał! Od gracza, bez lunety, a to od tej babeczki. Do, tak? Od tej dostał? Czy... Nie wiem, od kogo on dostał, ale co on robił?
Okej, otwieramy skrzynkę. Dobra, mamy haka, bardzo dobrze. trzynaście osób w grze, dwanaście osób w grze. I Zakrzakowi zaraz odejmiemy kolejne fałdolce. Sam jestem ciekaw, ile już fałdolców jest do odjęcia, bo minęło jedenaście minut. No to dosyć sporo.
Ej, trzynaście osób tylko? Ja cię kręcę, no i tracę pewnie pięćdziesiąt procent. Bohaterka porobiła. No nie wiem, czy to będzie Rafa. Ej, mega ciężka konkurencja, mega ciężka. Chociaż tą bohaterkę widzę pierwszy raz. Tu mamy jakiegoś snajpera, ale to nie będzie on. Nie ma bata, no nie, on nie, nie gra takimi skinami. Wątpię, że to jest Rafa, ale ta T N T-na... Bardzo ciężko będzie mi zgadnąć, szczerze.
Ej, ale muszę wam coś powiedzieć. Jak chcecie, żebym zrobił z Eweliną taką wersję, pięć tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem i Ewela będzie zgadywać o sto tysięcy fałdolców albo coś lepszego.
Okej, tutaj dojeżdża jakaś babeczka z pompą automatyczną. No zobaczmy, jak ona to będzie rozgrywała. Podmienia ścianę. Nie, to nie jest Rafa, nie, to nie jest on, to nie jest on. To nie, ja to widzę, że to nie on. Ej, porobił ten, ten ziomek, tą bohaterkę. No beka, tak szczerze. I dziesięć osób do końca, czyli tracę połowę wygranej. Fajnie.
Ja bardzo podejrzanie wyglądam, bo chodzę po bokach. Ja muszę coś tutaj zrobić takiego, no nie wiem, siąść na drzewie, to też się domyśli. Co bym mógł zrobić, żeby Zakrzak nie domyślił się, którym skinem jestem ja? Ej, a jakbym udawał bota? Czekajcie. Nie, nie, o nie, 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 nie rób tego, bo on będzie wiedział, że ja udaję N P C ta. Ej, w sumie co ja mogę zrobić, żeby on nie odgadł, który to ja? Tam le lepiej może nie chodźmy. Tam będą goście z monetami, no nie?
Tutaj dwa mityczne przedmioty wykluczamy. Czarną y, wojowniczkę wykluczamy. To nie jest on. Dalej. No ten pił... Ej. No tak, ej, czy, ej, czy, czemu ja mam wrażenie, że jak ja przełączam na tego piłkarza, to on się zaczyna dziwnie zachowywać, co? Ale to są zbyt kwadratowe ruchy nawet. Ja nie wiem, widzowie, no ja nie wiem, no Rafa to jest jeden wielki troll. No tak, na pewno by wbiegał głową w ścianę, wpływał.
Nie, co ja...
Zakrzak, czy ty nie masz żadnych pytań? Czy ty nie masz żadnych pytań? Nie chcesz zadać jakiegoś pytanka?
No właśnie, ja bym chętnie zadał jakieś pytanie, tylko ja nawet nie wiem jakie. Bo zróżnicowanie ludzi na tym serwerze jest tak wielkie, że stary, oglądam właśnie gościa, który wpływa głową w ścianę od dwóch minut, nie? A, a, a obok mam gościa, który jest totalnym kozakiem i nie wiem, nie wiem, no zaraz coś zadam, muszę wymyślić sprytne pytanie.
Ja powiem tyle, że ten kozak to pewnie ja.
Tak? A może ty wpływasz właśnie głową w ścianę, co? No nie wiem, zobaczymy.
No, to byłem ja ten z wodą w ścianę, bo akurat musiałem iść do Oli i no, tak wyszło.
No, no, no. Wiadomo, że tak było, wiadomo, widzowie, na pewno tak było.
Ja teraz staram się zrobić wszystko, żeby Zakrzakowi namieszać, ale bym dostał szybką karmę za te kłamstwa. Prawie złamałem nogę, nie? Dobra, wyjdźmy tu na górę, bo tu jest ognisko. Zobaczcie, mamy ognisko, proszę bardzo. Weźmy tutaj skrzyneczkę sobie otwórzmy, ona nam nie będzie do niczego potrzebna. Ej, czy tu nie ma nikogo, kogo ja bym mógł pokonać w sumie? Myślałem, że na tych uboczach to znajdę jakiś tutaj, wiecie, takich graczy typu Rafa. A się okazuje, że tak nie do końca. Zakrzak na pewno nie pomyśli, że ja jestem na tej... O, Zakrzak to ja obserwuję cię.
Ej, tego kol... Tego kolegę widzimy pierwszy raz! No proszę państwa, czemu ja go jeszcze nie miałem? Stary kilof, taki skin, skrzydełka. Totalnie dziwny skin.
Czekajcie, udajemy bota.
Okej, okej, a dobra, ale się sprze... Ale teraz easy. To będzie on milion procent.
Nie wiem, co mam zrobić, bo mnie obserwuje. Dobra. On pomyśli, że to bot.
Rafa właśnie e, robi takie płynne ruchy myszką specjalnie, żeby myślał, że to nie jest on. Ej, to będzie on. Seta, że to będzie on. Seta, widzowie, seta, seta. Ale jeszcze podtrzymajmy go w niepewności. Ja mam takie jedno pytanie. Ja mam takie jedno pytanie, na przykład... E, zadam ci pytanko. Panie kapitanie, y, czy ty lubisz latać? Takie pytanie, lubisz latać?
Czy ja lubię latać, a możesz określić bardziej?
No, powiem tak. Ym, smoki latają, prawda? Smoki mają skrzydła. Czy, czy, no, no, no nie chcę tak za bardzo pytać em, w stu procentach, ale czy po prostu czy lubisz latać?
Oczywiście. Każdy, każdego marzeniem jest latanie. Ej, powiem wam szczerze, że niepotrzebnie chyba tego bota udawałem, nie? Ale jest w ogóle coś do latania?
No jakiś grapplerek, jakiś, na przykład jakaś kotwiczka, jakieś coś.
Aha, dobra, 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 dobra.
Tutaj też mam jednego dinozaura jakiegoś w ogóle, więc może był kiedyś pterodaktylem i latał, wiecie o co chodzi.
Ej, muszę się szybko stąd ewakuować. On się, on, kurczę, nie wiem, co mam teraz zrobić.
Dobra, widzowie, podsumujmy sobie jeszcze raz to wszystko. Mamy tutaj mega napoconą babeczkę, która chyba ginie? Zginęła. Okej, pokonana przez T N T, która też jest totalnie napocona. Moim zdaniem Rafa by nie ryzykował w tym filmie, nie pociłby się aż tak, więc T N T bym odrzucił. Następnie odrzuciłbym, zobaczmy co my tu mamy, piłkarz, to mógłby być on, ale wydaje mi się, że jednak jest to bot Fortnite'owy, ale jak nie jest to bot Fortnite'owy, to mnie ograł na dwieście I Q. No to nie będzie Rafa, bo odcinek byłby za nudny. E, dalej mamy gracza, e, tygrysa i ostatni jest chyba ten ze skrzydłami. Nie, jeszcze ta, to nie jest tak samo Rafa, Dobra, strzelamy. Gaduję, że jesteś czarnym potworem z czerwonymi skrzydłami od smoka latającego.
Mój największy błąd w tym odcinku jest taki, że ja zacząłem udawać bota i on prawdopodobnie po tym tutaj zwęszył, że coś tutaj nie gra. To samo pytanie, które mi zadał. No mam nadzieję, że on się... Ej, no wziąłem losowego skina. Dobra, muszę grać teraz pod wina, żeby mu uszczyknąć jeszcze tam parę procent.
No zobaczymy, zobaczymy co to będzie, czy mam faktycznie rację. Ej, czy mój piłkarz jeszcze żyje? Halo, y, Robert Lewandowski, y, Messi, Ronaldo. Kto to był? To chyba Ronaldo, nie? Najbliżej mu do Ronaldo. Dobra, okej. Chyba jest niedaleko ziomka. Buduje. Ej, nie, to jest stuwa bot. Widzowie, moim zdaniem to ten ze skrzydłami to jest sto procent Rafa. Nie, nie, Rafa by nie robił takiego czegoś, jakby ktoś do niego strzelał. Nie ma bata. Widzowie, chyba dzisiaj zarobiłem, tak mi się wydaje, trochę V-Bucksów.
Wydaje mi się, że Zakrzak wie, którym skinem będę ja i ja bym z miłą chęcią zabrał tą snajperkę, żeby tu jeszcze uszczyknąć trochę tych fałdolców, bo powiem wam, że no nie wygląda to dobrze, nie wygląda to dobrze. Chociaż mam nadzieję, że ktoś tam jeszcze jest podejrzany, chociaż no już, no jestem ciekaw, kogo odgadł, bo miał to zrobić do właśnie top pięć. Zakrzak, jest jeszcze pięć osób, możesz jeszcze zmienić zdanie, nie mów mi kto, ale możesz jeszcze, póki jest pięć osób, w razie czego.
No, oglądam takiego piłkarza dalej, ale nie, no ty byś tak nie robił w życiu. Zostaję przy swoim, zostaję. Pierwsza myśl najlepsza, pamiętajcie widzowie.
Pytanie, kogo on wybrał. Słuchajcie, wychodzę na górę i teraz, no, muszę wygrać, muszę wygrać, bo ja nie mam zielonego pojęcia, kto, kogo on wy... O, czemu ja nie wziąłem snajperki? Fragi, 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 fragi. Aha, tu akurat gościu wyeliminował.
Ej, stawiam teraz stówę na blat. Stawiam, nie mam stówy przy sobie, <laughs> ale stawiam stówę, tu można stówę dodać, że to jest Rafa.
Teraz Zakrzak jak mnie ogląda, to jest źle.
Okej, zjada ryby, no Rafa tak zawsze się rusza, jak zjada ryby. Budowanie podobne do niego, potkę weźmie, kuca przy piciu, to jest on, to jest on, to, to jak to nie jest on, widzowie, to wyrzucam komputer przez okno i robię z tego odcinek. Albo, nie wiem, cokolwiek.
Gubi się w burzy, gościu. Ja cię kręcę, zostałem na jakiegoś gościa z pięcioma medalami. Czy to jest jakiś żart?
Jeden na jednego, więc albo jest faktycznie tamtą, albo jest T N T-ną. Jeżeli on będzie tą T N T-ną i będę największym przegrywem, to będzie mi przykro. Zobaczmy! Ło, prawie kulą zerwał w dynkę. Ten, yy, ten, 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 nie wiem jak tego skina nazwać. Powiedzmy na niego alien, taki kosmita trochę. Jest H G, nie, Rafa tak gra, to jest stuwa, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa. Czy on to wygra? Ten alien? W sensie nie wiemy, czy to Rafa, jeszcze nie wiemy, ale moim zdaniem to jest on.
Dobra, dwadzieścia dziewięć. siedemdziesiąt cztery! Także panie Zakrzaku, finalnie proszę o odpowiedź.
No to jak ja bym miał obstawiać, to moim zdaniem sto procent byłeś tym ziomkiem z czerwonymi skrzydłami.
Moim największym błędem Zakrzak w tym odcinku było to, że ja zacząłem udawać bota i pewnie po tym to odgadłeś. Co było tą finalną finalnym argumentem.
Wiesz co, na początku myślałem, że udajesz faktycznie bota, ale oglądałem innego gościa, który był faktycznie botem i myślałem, że ty jesteś nim. Wiesz, o co chodzi? I potem zobaczyłem, że ten bot to faktycznie bot, przełączyłem na, na kolejnego gościa, okazało się, że wygląda jak ty. W sensie rusza się jak ty. No gramy razem pięć lat, nie? To wiem, jak się po prostu ruszasz.
Także widzowie, finalnie tutaj widzicie, ile fałdolców wygrał Zakrzak. No i co, jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał i trzymajcie się na razie. Cześć!